Siemanko, witajcie w moim pierwszym odcinku z Skyblocka. Dzisiaj ze mną jest Barban
Siema.
i będziemy sobie rozbudowywać y, naszą wyspę. To jest wyspa Barbana, ale mnie zaprosił i będziemy sobie grać. Na niej coś, coś budować.
Tak. <clears throat>
Dobra.
Dobra, to najpierw y, co robimy? Powiększyć to musimy. Ty zetnij drzewo.
Dobra. No, trzeba to powiększyć i trzeba y, zrobić sobie to źródełko i tą fabrykę kobla, nie? Jak zrobimy fabrykę kobla, to już będzie lepiej do poszerzenia to. Nie sądzisz?
Tak. To ja się zajmę koblem. Fabryką.
Dobra. Jak najszybciej to zrób. Dobra, ja nie będę nic tutaj tych liści psuł, żeby wyle- żeby drzewko, yy, ta, na, no, nasionko wyleci.
Sadzonka.
Właśnie, sadzonka wylecia wyleciała. Słyszę, słyszę dźwięki u, u ciebie. Po co tu jeszcze raz?
U mnie?
No.
Hm. Nie wiem czego.
Odbija mi się coś u ciebie.
Tak.
Źródło.
Aha, najpierw źródło musimy zrobić, fakt.
Uważaj, nie, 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 bo tam jest... Al, albo w sumie okej. Piasek... Ja...
Jeszcze nie ma.
Ja... O, sorry. Ja...
Prawie spadłem.
<laughs> Ja ukopię piasek. Okej?
Mhm.
Poczekaj, ja sobie wyłączę ten... Znaczy... Um, o, wyłączę sobie w ogóle czat. Bo mnie denerwuje przy nagrywaniu. Dobra, yy, to tak, zrób mi, zrób mi ten ki, kill off, a ja zacznę, a ja zacznę go, ko, a jak, no właśnie, zacznę kopać cobblestone'a i zaczniemy poszerzać.
Craft table. No już. I tu można y, kupować wszystkie itemy i sprzedawać.
Jak?
No, wpisujesz warp sklep i idziesz do...
A za co?
Zdobywasz pieniądze, nie? Na początku masz pięćset, ty masz pięćset, ja już mam trzysta pięćdziesiąt, bo już grałem na tym serwerze. Tu se stani.
Okej. Dzięki.
Dobra. Hmm. Co bym tu zrobił jeszcze?
Zaraz będziemy poszerzać tego kobla. To znaczy swoją wyspę.
Tak. No.
Survivalowo.
Oczywiście. Ja mam trzysta pięćdziesiąt kasy.
A jak to się wpisuje? Kasa? Koś...
Yy, nie, ukośnik money. I ci wyskakuje tam ile masz.
Kośnik kasa. Kasa? A nie. Money?
My, ony, e, e.
To mam...
Tak.
No to wiem, jak to się pisze. To mam pięćset.
No, to razem mamy osiemset, a na przykład sztabka żelaza kosztuje stówę.
Tak?
No.
A wpisuję po prostu ukośnik sklep? Czy, e, czy co wpisuję, żeby sobie kupić coś?
Yy, warp sklep. Ukośnik warp sklep przenosi cię do takiego miejsca dużego.
A później, żeby wrócić na wyspę?
Takiego pomieszczenia. To I S, nie, ukośnik I S home.
Aha. Dlatego, co kupiłeś, że już nie masz kasy?
A kupiłem żelazo kiedyś, ale to jak z kolegą grałem.
Aha. Nie wiem, ja pierwszy raz dopiero na Skyblocku, więc myślę, że odcinki będą się tak pojawiały spontanicznie, jak będę grał y, z Barbanem, bo to jego wyspa. Jestem...
A to nie, jak mnie nie ma, to też możesz wbić.
Wiem, ale wol- y, będę nagrywał, jak ty będziesz miał czas, bo y, jakoś, wiesz,
Tak. Pojedynczo to jest tak nudno.
no, nie będę miał co mówić.
Yy, będziemy robić łóżka,
Myślę, myślę, że chyba nie.
żeby spał na coś. Bo tu jest dziesięć nici, nie wiem po co.
To nie wiem. Ale nie wiem, czemu słyszę twoje dźwięki z gry. Znaczy, skrzynkę. Się odbija dźwięk. Nie wiem, może spróbuj tam ściszyć coś.
Opcje gry ściszę.
No najlepiej.
Już nie słychać, nie?
Czekaj. Nie, okej. Teraz cię nie widzę.
Nie widzisz mnie?
Nie widzę cię.
Super, to ja przedtem ciebie nie widziałem i tak.
A ty mnie widzisz teraz?
Teraz tak.
Aha, teraz ja cię nie widzę.
W grze są jakieś bugi jakieś w grze są.
No pewnie tak. Dobra.
E, dobra, ile, ile masz bruku?
czterdzieści będę miał w tym momencie.
Trochę tak na początek to będzie nudno, nie? Bo kamerka jest tylko na to, jak... Yy, to znaczy nagrywam to jak kopię kobla, no to trochę nudno jest. A nie wiem.
No. Ale na początku zawsze jest nudno, nie?
No, później, później na pewno sobie coś tu ładnego zrobimy, nie?
Tak. I <clears throat> tam, żeby kasę zdo- y, zebrać, to można też sprzedawać.
Jakiś z...
Wszystko można sprzedać.
A jak się sprzedaje?
Tam masz... Y,
Ukośnik sell?
nie, nie, nie. Wbij, y, wejdź, daj mi kilofa, ty sobie idź na warp sklep. I se zobacz.
To musisz sobie zrobić... Yy, zrób sobie kamienny, już ci daję wszystko, bo mi się już... O właśnie, mi się skończył. Wrzucam wszystko do skrzyni. Warp sklep.
Tak.
O, jest na... No to, sadzonka, zbierz ją.
Już.
Okej, przeteleportowało mnie, no dobra, jestem. I tutaj jest, yy, no są te,
Tabliczki, nie. Y,
no tabliczki. Mogę kupić i po prostu klikam na to.
no i tam... Tak. A tylko nie kupuj na razie nic, bo na razie nam nie jest niepotrzebne.
Nie wiem, może... A mamy pszenicę? Nasionko pszenicy?
Yy, tak.
Ale to na razie nam nic nie jest potrzebne w sumie.
Później żelazo na pewno, żeby mieć ten... Yy.
Szkło, szkło można kupić, ale jest drogie.
<clears throat> Wiem, ale to...
Dwa tysiące. A jak, jak zdobyć kasę oprócz sprzedawania itemów?
No. Nie da się inaczej chyba.
O, to słabo.
Ale wiesz, tylko że nie da się też pojedynczo sprzedawać. Tam ci pisze ile, yy, za ile możesz kupić, ile sprzedać.
No wiem, wiem. Dobra, jak teraz wrócić?
Yy, wpisujesz I E, ukośnik I S, y, home.
Okej, jestem.
No i tak to mniej więcej wygląda.
Dobra, nie wiem, co ty żeś tu zrobił, ale...
Co miałem zrobić?
<laughs> Nic. O fuck.
Gdzie ty jesteś? Aha.
Miałem lagi i mi spadł dirt. A ty...
Widzisz mnie?
A teraz cię widzę.
No. Ja ciebie też.
A ty mnie...
Też.
To fajnie. Musimy zrobić jakieś, wiesz, takie jakby sekwencje, że góra, dół, wiesz, że można... A sorry.
No.
Uderzyłem mikrofon.
Czemu?
U uderzyłem mikrofon. <laughs> I można zejść na dół. Tam będziemy mieć jakiś magazynek i...
Tak, ale najpierw trzeba mieć kobla dużo. To nam chwilę pokopiemy.
No. To myślę, że y, to w tym odcinku to na tyle, nie?
No. My, my będziemy...
Bo to na razie, na razie i tak będziemy tylko teraz kopać y, kobla. Zaraz spróbujemy zrobić to na dwa, żebyśmy we dwóch mogli. A więc y, to był taki prolog. Y, fuck, wypadłem, ale nie miałem nic.
To dobrze.
No, fail na koniec.
Tak.
Y, więc to był taki prolog. Y, zapraszam do oglądania. O lol, ale ci się główka zbud- głowa zbugowała w drugą stronę. <laughs> Okej, okay, już nie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinku, odcinków Skyblocka. Dzisiaj ze mną był Barban. Trzymajcie się i cześć!
Cześć.